dnia tutaj na pana czatuje. No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty. Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ja ma pieniądze do wydania. To nie można było tak od razu zacząć? Trenerze, zróbmy jakąś przerwę na nawodnienie chociaż co. Ty to się już wczoraj tak nawodniłeś z Gienkiem, że w piłkę nie umiałeś trafić. Pompować mi tu. No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i yy, ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Hmm? Ale kto przekupi? Przecież ja sędzie go opłacam. Mów, mecz będą grali. Zakłady przyjmują. Kurs jaki? Na Berlin, panie prezesie. Na Berlin. Kosiorek, ty musisz kas poluzować bo ci krew do mózgu nie dopływa głąbie. Ja się pytam kurs zakładów jaki? Prezes wzywał? Tam zaraz wzywał. Chcieliśmy z księdzem zapytać, jak idą przygotowania. A jak mają iść? Chłopaki się grzeją. Najważniejsze, że jest na kogo postawić. Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników? Coś ty zgłupiał? Oj, coś czuję Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy. To co chłopaki, mamy piłkę, to może coś pobiegamy? Nie. Księdza, chyba jakiś szatan wstąpił. Nie szatan, tylko Duch Święty. No ale to żeby oni jeszcze w nogach coś tam mieli. Będą, będą, się ksiądz nie martwi. Co się nie da wymodlić, to się da załatwić! Albo kupić. Polska gola, serial komediowy z piłką nożną w tle. Każdy się wkręci.